Witam, witam. Dzisiaj ponownie przedstawię haft diamentowy na czystym płótnie. Do zaprojektowania swojego obrazu użyłam programu, o którym mówiłam już wcześniej. Link umieszczam w karcie u góry ekranu. Wyjątkowo, wbrew temu, co mówiłam we wcześniejszych filmikach, użyłam tu bardzo dużą ilość kolorów, bo 198 na obraz, który wynosi 30 na 40 cm. Było to spowodowane wielokolorowością tego projektu, ale również tym, że w zapasach ilość poszczególnych kolorów jest ograniczona. Chciałam więc mieć pewność, że każdego koloru mi wystarczy. Tak więc jest to dobre, jeżeli mamy ograniczoną ilość poszczególnych kolorów, ale niestety skutkuje tym, że jest bardziej pracochłonne. Mogę zaproponować również inny program, który ściągnęłam sobie na telefon, taki jak tu widać. Mimo angielskiego menu jest on bardzo prosty w użyciu, ma tylko 5 zakładek. W pierwszym umieszczamy plik, zdjęcie, które chcemy przekształcić w piksele. W drugiej zakładce mamy wysokość liczoną w pikselach, czyli kwadracikach na diamenciki. Trzecia zakładka to jest ilość kolorów, jakie chcemy mieć w danym projekcie oraz paletę kolorów, z których można sobie to wybrać. Czwarta zakładka to są te kolory, które nam się wyświetlają automatycznie w tym obrazie. Piąta zakładka to jest wygląd naszego obrazu w pikselach z możliwością edytowania zagubionych pikseli, niepasujących lub jeżeli chcemy zmienić jakikolwiek element naszego obrazu kolorystycznie. Jest to ekstra element w tej aplikacji, której nie ma w programie, którym używam standardowo. Po tradycyjnym przygotowaniu woreczków i pudełek kolorów, które potrzebuję i opisaniu ich symbolami, wyznaczam sobie obszar, który będę wyklejać. Tak na kartce z wydrukiem, jak i na płótnie z klejem. Używam do tego taśmy maskującej przy malowaniu, gdyż delikatnie ona się przylepia, można po niej pisać i łatwa jest też w usunięciu. Taśmy tej też używam na brzegach płótna, gdzie wystaje klej, a nie jest To obszar, który będę wyklejać. Opisanie rzędów dziesiętnych ułatwia mi w wyszukiwaniu miejsca do nalepienia poszczególnych diamencików. Nie muszę za każdym razem przeliczać rzędów lub kolumn. Jak widać, po zakończeniu danego obszaru odlepiam przylepione taśmy, uważając, by nie powyciągały mi diamencików już przylepionych, koryguję to na bieżąco i przemieszczam w inne miejsce, tak by sobie wyznaczyć następny obszar do wylepiania, zwracając uwagę na wyznaczone już wcześniej linie. Na zwykłej kartce natomiast używam do wyznaczania obszarów karteczek samoprzylepnych, gdyż taśma maskująca przylepia się za bardzo na zwykłej kartce i uszkadza to później wydruk. Wylepianie oczywiście zaczynam od narożnika przylegającego do już poprzednich przylepionych diamencików. I w taki sposób, wydzielając sobie małe obszary etapami, dochodzę do końca obrazu. Dodatkowo chciałam pokazać jeszcze, jak teraz wykańczam obraz do oprawienia. Używam do tego taśmy papierowej, klejącej się na wodę. Myślę, że to wygląda teraz dużo bardziej estetycznie, ale i w praktyce widzę, że to jest dużo bardziej trwałe. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie do końca, za wszystkie kciuki w górę, za subskrypcję, dzięki którym mój kanał cały czas się rozwija. Pozdrawiam i zapraszam na więcej.